Utknąłem w korku, wyprzedzać nie chcę, więc może porozmawiamy o problemach stacjonarnych problemach. O Jezu, od razu problemach. No. Jedna z rzeczy, która towarzyszy życiu motocyklisty, czyli parowanie szybki, szczególnie w takich temperaturach, gdzie jest w okolicach 10 stopni czy tam 11. Zatrzymujemy się, nawiew w kasku przestaje działać i musiałem się wyrwać z tego korka, bo bez przesady. Chcemy sobie pojeździć, a nie stać w korku. No nie mówcie, że znowu stoję w korku. Tak czy siak. No tutaj akurat ruch jest za duży i zbyt kręta droga jest, żeby tutaj się przeciskać. Ale wracając do tych stacjonarnych sytuacji, zatrzymujesz się w koreczku, nie ma cyrkulacji powietrza <laughs> wymuszonej w kasku. No i co, szyba mimo, że posiada pinlock, to mimo wszystko zacznie parować, tak więc zatrzymujesz się, otwierasz kask. Tak, wtedy jest zdecydowanie przyjemniej i na pewno bezpieczniej. Nic ci nie paruje i możesz sobie spokojnie zamknąć kask, jak tylko ruszysz. Kolejna sprawa. Czym różni się jeszcze motocykl od samochodu? Spytacie, poza tym, że ma dwa koła, a nie cztery. Ano tym, że zmęczenie. Czy ja mówiłem, że zmęczenie? No nie. Samochodem możesz zrobić 500, 800, 1000 kilometrów na raz i tak będziesz zmęczony, ale nie będziesz umierający. Dla mnie osobiście 300 kilometrów na motocyklu to jest maks. No niestety motocykl męczy dużo bardziej, szczególnie dla mniej doświadczonych niż samochód. Tak więc zanim ruszycie sobie na pierwszą przejażdżkę, spróbujcie pierw po okolicy mniejsze, takie wiecie, 50, 60, 100 kilometrów. Kiedyś pojechałem na taką pierwszą wycieczkę 100 ileś tam kilometrów. No i dojeżdżając do miejsca, w którego musiałem wrócić do domu, stwierdziłem, że będzie ciężko. Dlaczego jest męczący? Pozycja. Siedzenie nie zawsze te fabryczne jest wygodne. Czujecie napór wiatru. Ręce na manetkę, manetka musi trzymać. O dostosowaniu pozycji na motocyklu można zrobić cały osobny tutaj materiał, czyli jak nadgarstki układać na tym, jak siedzieć, czy wyprostowany, czy skulony i tak dalej. Ale to nie temat na ten filmik. O czym by warto było jeszcze wspomnieć? Czym różni się motocykl samochodu? Na pewno hałasem. Hałas, który towarzyszy cały czas, nawet w dobrym kasku, nawet takim, na którego wydacie 1,5 czy 2000 złotych, też jest hałas. Nie ma kasków cichych, są kaski tylko mniej głośne. Tak więc jeżeli podążycie za głosem serca tuningowca i wstawicie sobie super wydech, chociaż to i tak nie ma takiego większego znaczenia, ponieważ jak wskoczycie na obwodnicę i pojedziecie 120, 140, to w nakedzie, tutaj warto nadmienić, w nakedzie, kiedy ten napór wiatru jest całkowicie, rozwala się o was, o waszą klatkę i głowę, to ten szum wiatru jest tak duży, tak ogromny, że po godzinie takiej jazdy będziecie mieli serdecznie dość. Tak więc stopery do uszu, jeżeli wybieracie się w dłuższą podróż, są ważne, o czym się oczywiście nie myśli wsiadając do auta. W kursie wam na przykład nie powiedzą, a raczej niewiele szkół jest takich, które o tym mówią, nie powiedzą wam, że biegi w motocyklu na przykład można zmieniać bez sprzęgła i niepotrzebny jest do tego wcale quick shifter. Czyli jedziemy sobie, pyk, i już jest kolejny bieg. I nie dotykałem nawet sprzęgła. Tutaj mowa jest o zmianach biegu do góry. Można to robić w dół, ale jest to trochę już bardziej skomplikowane. No ale to jest wiadomo, to jest również rozbudowany temat, nie będę tutaj go omawiał. Tak to się nazywa clutchless, czyli bezsprzęgłowa zmiana biegów. Ona absolutnie, jeżeli jest wykonana poprawnie, absolutnie nie zagraża waszej skrzyni ani motocyklowi i można biegi zmieniać tak szybko jak przy quick shifterze i całkiem fajnie to działa, więc bardzo polecam. Kolejna sprawa związana z motocyklem. Jeżeli się zatrzymujecie motocyklem, to jest taka sprawa związana z bezpieczeństwem. Jeżeli zatrzymujecie się motocyklem za poprzedzającym samochodem, starajcie się nie zatrzymywać po środku. O, pan musiał sobie przejechać. Dlaczego? Ponieważ zatrzymując się po środku, robi się taki efekt, szczególnie przy gorszych warunkach oświetleniowych, a też niekoniecznie w nocy, ponieważ czasami słońce tak jest nisko, że praktycznie nic nie widać. I uwierzcie mi, sprawdźcie to sami jadąc samochodem, słońce dające po oczach sprawia, że motocykl przed nami znika. Dosłownie. Więc zatrzymując się za pojazdem, starajcie się robić to na jego krawędzi. Tak, żeby nie zlać się z bryłą tego samochodu. Jeżeli staniecie ubrani na czarno, na czarnym motocyklu, na tle ciemnego auta, na przykład jakiegoś suwa, jest spora szansa, że samochód za wami was po prostu nie zobaczy aż do ostatniego momentu, kiedy będzie już za późno. I wjedzie wam centralnie w tyłek, zakleszczając was między pojazdem poprzedzającym, a tym, który ci właśnie wjechał w tyłek. <clears throat> Tak więc tego też na pewno wam nikt nie powie.
O czym wam jeszcze nie powiedzą? Nie powiedzą wam na przykład takiej rzeczy. Kiedy parkujecie motocykl, który waży 200, 220, 240 kilo, a macie krótkie nóżki, tak jak ja, to musicie zawsze się zastanowić, jak ja z tego miejsca wyjadę. Ponieważ wjechać w miejsce parkingowe jest łatwo, <laughs> ale wyjechać już z niego nie tak bardzo. Szczególnie jak na przykład zaparkujecie pod ścianą, a musicie później tym motocyklem wycofać. Jeżeli nachylenie terenu będzie odrobinę większe, to będziecie mieli z tym już całkiem problem. Czyli trzeba zawsze myśleć przy parkowaniu, jak mam zaparkować, żeby później z niego łatwo wyjechać. Czyli musicie myśleć już o wyjeżdżaniu, parkując motocykl. To wam naprawdę ułatwi sprawę. Nawet objechać ten kurczę parking raz czy drugi, zatrzymać się i zastanowić, zanim zaparkujecie ostatecznie motocykl, bo wycofywanie na przykład pod górkę na trawce, kiedy no, w motocyklu nie ma wstecznego, o czym też nie wspomniałem, tak, bo nie dla wszystkich może to jest oczywiste, to w tym momencie może być problematyczne. Tak więc myślimy o parkowaniu i zostawiamy motocykl tak, aby łatwo było z niego później wyjechać. Kolejna sprawa. Parkujemy motocykl, skoro już jesteśmy przy temacie parkowania, parkujemy motocykl, a mocno wieje wiatr. To parkujmy go tak, żeby był pochylony motocykl pod wiatr, co by większy podmuch wiatru go nie przewrócił. Szczególnie jak na motocyklu zostawicie pokrowiec, który działa jak ogromny żagiel i bez problemu mocniejszy podmuch wiatru może przewrócić motocykl. Zastaniecie motocykl nowiutki pod pokrowcem i rozwalony. A kurczę, ptysie dzisiaj latają, no. Ostatnie podrygi lata, to wszyscy korzystają. Czemu nie? Pewnie, że tak. Jest dzisiaj piękny dzień na to, żeby stać w korku. <laughs> Czemu ja tędy pojechałem? Ech. Kolejna rzecz, o której nikt wam nie powie. Luz na sprzęgle. Jedziemy w koreczku. To sprzęgło trochę chodzi. W tył, w przód, w tył, w przód, aby mimo wszystko zrobić, żeby ta jazda była taka płynniejsza. Luz na sprzęgle jest bardzo łatwy do wyregulowania, ale bardzo istotny. Tą tutaj lineczką możecie dosłownie w 2 minuty wyregulować sobie luz na sprzęgle, aby wasza jazda była przyjemna.
Kolejna rzecz, o której nikt wam nie powie na kursie, to tankowanie. Wydawałoby się, że tankujemy tak jak samochód, a to nieprawda, bo zdecydowanie łatwiej jest podjechać z tej strony, na którą stronę opiera się na nóżce motocykl. Będzie nam łatwiej wsadzić pistolet do baku. Nóżka pyk i tankujemy. Nigdy nie siedźcie na motocyklu podczas tankowania. A dlaczego nie? Ponieważ jeżeli rozleje wam się benzynka na motocykl, to co się stanie? Ścieknie prosto pod bak, a pod bakiem są kolektory wydechowe odsłonięte, które są bardzo gorące. Czyli jeżeli rozleje wam się benzyna i poleci na kolektory, to cały motocykl stanie w ogniu. A jak cały motocykl stanie w ogniu, to fajnie by było na nim nie siedzieć. Nakarmimy potworka. No, ten potworek wcale tak dużo nie je, bo zaledwie 5,5 litra. Aczkolwiek jest to kolejna rzecz, o której nie powiedzą wam na kursie. Czyli, że motocykl, szczególnie tych większych pojemności, wcale tak mało nie pali. I tutaj kolejna sprawa. Wiele osób burzy się, żeby nie tankować na Orlenie ze względów politycznych, takich czy innych, ale system, który mają na Orlenie, który pozwala płacić aplikacją, nie schodząc praktycznie, nie odchodząc praktycznie od motocykla, bez rozbierania się, bez chodzenia na stację i stania w kolejkach, jest super. Ściągacie rękawiczkę, pyk, płacicie telefonem, aplikacją i macie sprawę ogarniętą. Kolejną rzeczą, której na pewno nie powiedzą wam na kursie, jest to, iż motocykl trzeba tankować zdecydowanie częściej niż samochód. Mimo iż pali niedużo, bo powiedzmy w okolicach 5 litrów przeciętnie motocykle palą, to baki są niewielkich rozmiarów. Przeważnie 15 do 19 litrów. No i niestety trzeba ten motocykl często karmić. I taka aplikacja zdecydowanie się przydaje. Czego wam nie powiedzą jeszcze na kursie? A na przykład nie powiedzą wam tego, że można sobie wymijać koreczek. A na przykład w ten sposób. Powolutku, z ostrożnością, z włączonym kierunkowskazem. Jest to trochę taka szara strefa, która niby pozwala, niby pozwala, nie pozwala. To oczywiście to jest temat do kolejnej dyskusji, ale generalnie sprawa ma się w ten sposób. Jeżeli robimy to ostrożnie, z wyczuciem i nie jesteśmy później zawali drogą, to można w bardzo fajny, przyjemny sposób omijać wszystkie koreczki, nadrabiając ten cały czas, który straciliśmy w domu, nakładając ciuchy motocyklowe. Kolejna rzecz, o której nikt wam nie powiedział, czyli nakładanie ciuchów motocyklowych. Wszyscy mówią, jazda motocyklem jest taka fajna, sprawna, szybko można się przemieszczać po mieście, ale już nikt nie powiedział wam, że będziecie spędzać 10 minut na to, żeby się <laughs> do tej jazdy ubrać. Szczególnie jak ktoś jest tak wciśnięty jak ja na punkcie bezpieczeństwa i ten komplet ciuchów ma od A do Z. No i tutaj chyba też można przejść gładko do kolejnego zagadnienia. No do auta nikt się specjalnie nie ubiera. Na motocykl musimy się ubrać od góry do dołu. Buty, skarpety, podpinki, membrany, kurtka, balaklawa, rękawiczki, wszystko ma swoje rzepy, zamki i tak dalej. Do tego kask. A jak ktoś lubi być jeszcze w kontakcie, no to telefon z interkomem. To wszystko trzeba sparować, połączyć, zamknąć wizjer. Później się okazuje, że wizjer nie ten, bo dzisiaj jest jasno, a wczoraj jechałem w nocy, więc trzeba przełożyć na ciemny. A mam pinlock w tamtym, a nie w tym. Więc to jest taki coś, co przychodzi z czasem, żeby tego wszystkiego się nauczyć i mieć to na uwadze. I żeby wychodzić, przynajmniej planować wyjście na motocykl zdecydowanie wcześniej, niż byśmy po prostu wskakiwali do samochodu i jechali do roboty czy gdziekolwiek indziej. Tak. No oczywiście tutaj nie wspomniałem o najważniejszej rzeczy, jaka jest różnica między motocyklem a samochodem. W motocyklu mamy dużo więcej frajdy. Na motocyklu mamy dużo więcej frajdy z jazdy. Nawet nudny przejazd do pracy przez miasto, przez które jedziemy tysiąckrotnie już, gdzie normalnie z nudów wywala nam flaki. Na motocyklu jest on po prostu przyjemny. Możemy sobie w kasku posłuchać muzyczki, delikatnie, nie za głośno, wymijać korek, czasami sobie zrobić przegazówkę, potupać nóżką na światłach, zauważyć zaciekawione spojrzenia przejeżdżających samochodów, również innych podziwiających naszą piękną maszynę. Tak więc tak, motocykl daje ogromną ilość frajdy i nawet zwykły przejazd do roboty może zamienić w miłe 15-20 minut, pół godziny. Taki dostarczacz adrenalinki, a jak nie adrenalinki, to dostarczacz dobrego nastroju.
No cóż, a my zajechaliśmy do serwisu Hondy, więc na razie over and out. Czego wam nie powiedzą na kursie? A nie powiedzą wam na kursie tego, że w porównaniu do samochodu w motocyklu trzeba zdecydowanie więcej koło tego sprzętu chodzić i dużo więcej rzeczy można zrobić samemu w porównaniu na przykład do samochodów, szczególnie tych nowszych. Czyli poznajmy swój motocykl, zapoznajmy się z nim. Sprawdźmy właśnie o tym wspomnianym luzie na sprzęgle. Sprawdźmy sobie, czy mamy dobrze wyregulowane klamki, czy nie są za daleko, za blisko. Wiele osób nawet nie wie po kursie, że można robić coś takiego jak regulować odległość klamki od kierownicy dla dłuższych, krótszych palców. Po prostu tego nie mówią. Kolejna rzecz. Lusterka tak samo się reguluje i w zależności od tego, jak sobie siedzimy na tym motocyklu, trzeba je odpowiednio wyregulować. Trzeba też sporo rzeczy robić koło motocykla, trzeba też sprawdzać, jakie jest ciśnienie powietrza. W samochodzie co najwyżej będzie nam więcej palił i nam możemy nawet tego nie zauważyć, że mamy gdzieś mniej powietrza. W motocyklu momentalnie ten motocykl się inaczej prowadzi, jeżeli mamy mniej powietrza, szczególnie w tej oponie, w którą skręcamy. Trzeba dbać o łańcuch, trzeba go czyścić, trzeba go naciągać odpowiednio, sprawdzać jego naciąg, smarować go. Trzeba zapoznać się z instrukcją obsługi, wiedzieć, gdzie są płyny hamulcowe i tak dalej. To akurat chyba wam powiedzą, ponieważ to jest częścią egzaminu, więc to pewnie będziecie wiedzieć. Sobie pognałem troszkę, powiedzmy do 90 z plusem. I to jest kolejna rzecz, która będzie może zaskoczeniem dla osoby, która pierwszy raz wskoczy na motocykl. O sile podmuchu wiatru, szczególnie na motocyklu typu naked, gdzie nie ma szybki i cały napór wiatru ląduje ci na klacie i na głowie. Można się naprawdę zdziwić, szczególnie jak wylądujecie pierwszym razem na obwodnicy i autostradzie i sprawdzicie, ile maszyna poleci. Dolecicie do tych przepisowych 140. No i mamy rozmowę kontrolowaną. Ktoś dzwoni, więc odbieram. Tak, słucham. <laughs>